Narcyz to człowiek, który boi się rzeczywistości, który boi się prawdy, który boi się ludzi. Boi się ich wersji o sobie, więc nie dopuszcza żadnej krytyki do siebie. Nigdy nie zastanawia się nad słowami innych, zawsze będzie je podważał, twierdził, że to on ma rację, dlatego że on nigdy nie poznaje świata, on nie jest otwarty na ludzi, on nie jest chłonny świata i ludzkich charakterów, różnorodności, piękna tego świata, tylko sam go kreuje. Ale po swojemu. Jest to jego kreacja związana z jego własnym cieniem, który jest bardzo głęboki, bardzo mroczny. Jest przepełniony jego traumatycznymi przeżyciami, jego emocjami trudnymi, z którymi się nie mógł zmierzyć, więc jest to świat bardzo nieciekawy i z tego właśnie świata projektuje wizję wszystkich ludzi, którzy go otaczają. Nie znosi sprzeciwu tenże wizerunek, ponieważ jest to wizerunek w jego oczach niepodważalny, z którym nie można i nie ma szans nikt na zewnątrz polemizować. To Narcyz dyktuje, jaki jest jego świat, bo on go, tak jak mówiłem, nie chce poznawać, on go chce tworzyć po swojemu. Obawia się prawdziwej konfrontacji z cieniem, więc tworzy go jako obszar zamknięty, z którego nie ma ucieczki. Ci, którzy wejdą do jego świata, są w pułapce, z której po prostu nie dają rady wyjść. A Narcyz już znajdzie na to sposób, żeby was w nim na zawsze uwięzić. On zawsze ma pilota i wierzy, że ten świat można tym pilotem sterować.